Witajcie, moi drodzy. Na dzisiejszym spotkaniu porozmawiamy sobie o jednych z najważniejszych rzeczy, która nam, panowie, blokuje to, że my jesteśmy szczęśliwi, zadowoleni, możemy cisnąć dalej, rodzinę założyć, mieć kobietę i tak dalej. Zauważyłem to u bardzo, bardzo wielu osób, bardzo wielu mężczyzn i obserwuję tak krytycznym wzrokiem przez jakiś czas i to jest największy problem, największy taki, taka, taki, taki problem mężczyzny. Chłopaki, rozmawiamy dzisiaj tutaj o braku poczuciu własnej wartości. Powiem wam w następnej części, w następnym dalej, jak to zaczniemy powolutku ogarniać, bo musimy z tego ruszyć do przodu, bo niestety, panowie, my poleg- nie ma nic gorszego jak chłop, który nie ma poczucia własnej wartości. To zdradza kobiecie, od razu pokazuje, że mężczyzna czy chłopak nie jest warty tego, żeby się nim zajmować. Dlaczego tak jest? Posłuchajcie. Jeżeli kobieta wybiera sobie mężczyznę, ona patrzy na kilka różnych y, symptomów. Ona patrzy na kilka różnych rzeczy, które są najważniejsze w jej wyborze. I naprawdę nie chodzi tu o wzrost. Naprawdę nie chodzi tutaj o wagę, czy, czy o to, czy jesteś brzydki, ładny. Na pierwszym sekundę spotkania ten, ten wygląd jest mniej więcej okej. Kobieta może wszystko znieść. Kobieta może znieść udrękę, może zjeść, znieść wasze jazdy. Kobieta może znieść to, co wam się w głowie nie mieści. Ale jednego kobieta nie, nie zniesie. Braku poczucia bezpieczeństwa. A my, chłopaki, poprzez to, że nie mamy ogarniętego poczucia własnej wartości, nie dowozimy tego poczucia bezpieczeństwa kobiecie. Ja to rozumiem. Najgorzej to jest tak, jak cię matka hebluje od samego początku, albo taty nie było, albo masz złe wzorce. Powtarzam to sto razy, od tego dzieciństwa, od tej nieszczęsnego wychowania wychodzi cała, cały problem. Wychodzi to, że my, panowie, nie wierzymy w siebie. No ja się wam nie dziwię. Słuszę, słuchać wiecznie od matki, ty jesteś nieudacznikiem życiowym. Ty jesteś niedobry. Do niczego w życiu nie dojdziesz. Zobacz, kolega ma to. To jest takie porównania się z innymi, nie? Ty masz swoje życie, swój świat, swoją głowę, to wszystko, a mamusia, a wiecznie zobacz na Mareczka, a wiecznie zobacz na Jurka, zobacz na Ma- Marzenkę i tak dalej, i tak dalej. I nagle w młodym dzieciaku on nie ma czegoś takiego jak patrzenie, a matka też ma swoje problemy, tak? Matka ma też swoją udrękę. On nie ma tego. Dzieciak po prostu chłonie jak gąbkę.
I jak dostaniesz na łeb przez parę lat taki pocisk, to się nie dziw, mój kolego, że twoje poczucie własnej wartości jest trochę zaniżone, trochę bardzo. To jest nieszczęście, moi drodzy, ponieważ my zamiast wejść z takim silnym przekonaniem do życia, że ja dam radę i dam radę ogarnąć wszystko, to my się wiecznie boimy, wycofujemy, my wiecznie jesteśmy z boku, a to się nie uda, a może, bo mama mówiła. Rozumiecie? I dlatego te baby nieraz kobiety w ten sposób nas rozjeżdżają. Dlatego one nie, dlatego są te TikToki. Ja, bo mężczyzna nie jest teraz mężczyzną. Oczywiście, bo jeżeli matki samotne z udręki samotności przerzucają winę na syna, bo one podświadomie to mają, bo pamiętajcie, panowie, ja wiem, że to teraz co powiem, to może być okrutne, ale kobiety nie kochają swoich dzieci. Kobieta jest zaprogramowana. Kobieta jest przez naturę, ma instynkt macierzyński tak naprawdę. Ona rodzi i musi to dziecko, już hormony nie buzują. To mężczyzna, to ojciec, to facet wybiera głową, że będzie się zajmował potomstwem i on je naprawdę kocha. Ja wiem, że to jest kontrowersyjne. Ja rozumiem. Okej. Możecie na mnie krzyczeć, ale zobaczcie, ile matek topi swoje dzieci w beczkach. Ile matek w piecach pali. Mam paru kolegów z, z tych, z obyczajówki. Nie chcę wam mówić kawały, jakie oni opowiadają, żeby odreagować to piekło. Poproszę o lajka i komentarza. Niech się kanał rozwija. Ciśniemy dalej, w którym oni żyją. Moi kochani, to jest nieszczęście, które na nas trafiło. W tym materiale opowiem wam takie mniej więcej, jak to wszystko ogarnąć i od czego zacząć. Bo ja zrobiłem jeden zasadniczy błąd. Wysłałem was wszystkich na sztuki walki i, i siłownię, ale nie wszyscy się do tego nadają. Ja to widzę teraz. Nie wszyscy są do tego sprawni. Nie wszyscy chcą na siłownię chodzić, nie wszyscy są do sportu, nie wszyscy są wojownikami. Jest masę, i powiedzmy sobie większość młodych chłopaków i mężczyzn, którzy po prostu na tą siłownię nie pójdą. Ja jestem w swojej bańce, gdzie wszyscy są twardzi, a tak naprawdę to jest mały promil tych, którzy naprawdę coś ogarniają. Ale są inne metody, którymi musimy się posiłkować, aby zrozumieć i zobaczyć, żeby przejść na drugą stronę Styksu, jak ja to mówię, tak? Żeby przejść w to i zrozumieć samemu w sobie, że jesteśmy otwartymi, twardymi chłopami sprawczymi, którzy potrafimy zabezpieczyć swoją rodzinę, którzy jesteśmy stabilni emocjonalnie, jesteśmy, moi drodzy, ogarnięci i mamy coś do zaoferowania temu światu.
Po pierwsze, moi drodzy, my bardzo często sami siebie sabotujemy. To jest teraz, o czym chciałbym porozmawiać yy, bardzo dokładnie, żebyście sobie to przemyśleli. My naprawdę, słuchając przez lata mamy, kolegów, tak, wszystkich najgorszych wrogów, jak tylko możemy, my naprawdę, moi drodzy, uważamy, że jesteśmy nic nie warci. Jedną rzecz, którą źle żeśmy zrobili, pamiętamy tysiące lat, a tysiące fajnych rzeczy umyka nam, a to normalka. To jest poczucie tak, to jest takie poczucie, że nieważne co zrobisz i tak się źle czujesz. Teraz mam dla was pracę domową, moi drodzy. Weźcie sobie kartkę, podzielcie sobie na pół i wypiszcie po jednej stronie wszystkie dobre rzeczy, wszystkie najfajniejsze rzeczy, które w życiu zrobiłeś. Że ludzie podchodzili i mówili, no kurde, dzięki, bez ciebie bym sobie nie podarował, yy, poradził. Poczekajcie, muszę nagniota wpuścić, bo mi tu skrzypi, nie mogę się skupić. Chodź, Kinia. Rozumiecie? Te wszystkie rzeczy, które wy dobrze zrobiliście. Pomogliście komputer ogarnąć. Jesteście zajebiści w jakimś tam programie, że trzeba ogarnąć. Wy yy, na przykład dobrze yy, coś, wiecie, męskie sprawy, które wy tylko potraficie. Ja na przykład nie potrafię ogarniać całego świata, światła, kr- kranów, yy, naprawić, spłuczki. Dla mnie to jest czarna magia, ale maluję obrazy. Nie każdy jest do wszystkiego. Jak wy patrzycie na instagramowe, kurde, światy nieszczęśników, którzy wielkie chłopy, a potem, a tak naprawdę jak potem stalowy szok, taki jest kanał, obejrzyjcie sobie, to potem on pokazuje, co się dzieje z tymi instagramowymi bogami, co mają bicepsy, tricepsy, a potem umierają. Chłopak siedemnastoletni się przekręca, bo tak się, tak tyle towaru wziął, że mu nie wytrzymało serce. Tak, moi drodzy, to jest tylko świat ułudy. Więc moi drodzy, powtarzam, proszę sobie wziąć kartkę, usiąść sobie, nalać drinka czy piweczko, tak? Wy, wypić sobie to piwko, włączyć sobie muzykę, odciąć się na razie od TikToka, mnie i całego innego YouTube'a i wypisać sobie wszystkie dobre rzeczy, które widzicie w sobie, które macie. Jak ci mama powie coś, jak ci, powiedzmy nie mama, jak ci koleżancy, koledzy, tak? To wypisać, gdzie ludzie mogą na tobie polegać. To, co zrobisz dla innych i widzisz w ich oczach podziękowanie i szacunek. Każdy ma takich rzeczy masę, bo wy jesteście dobrymi ludźmi. Tylko powtarzam jeszcze raz, poprzez lata indoktrynacji matczynego świata wmówiono wam, niestety musimy to wziąć na klatę, że wasza ukochana, jedyna kobieta, która wam życie dała, bardzo źle z wami postąpiła.
No niestety. Następną rzeczą, jak to sobie wszystko wypiszecie, tak, to zobaczycie nagle, ile dobrych rzeczy, ile fajnych, dobrych rzeczy człowieku y, osiągnąłeś. Ile rzeczy, które nikt inny nie zrobił, tylko ty zrobiłeś. I to pozwoli ci przekierować myślenie z tego, że ja jestem nieudacznikiem i nic mi w życiu nie wychodzi, na to, że jednak coś zrobiłeś. Następną rzeczą, o której chciałbym powiedzieć, to jest to, jak pokonać i ogarnąć sobie z, z, z własnym światem wewnętrznym tym, że ty jesteś najgorszy i taki, i taki. Słuchaj, masz pewnie dookoła ludzi. Znasz ludzi, którzy mówią do ciebie od czasu do czasu yy, fajne rzeczy. Jak się czujesz? Zobacz, jak ty komuś mówisz, że jest fajnie, nie? Jak on się czuje? To on jest zły, niedobry, czy uśmiechnięty? Czy mu oczy się roz... Chwalisz kogoś, mówisz, że dobrze coś zrobił, że dziękujesz mu za coś, że jest dobrym człowiekiem. Tak, Jezu, jak ty fajnie, fajnie to zrobiłeś, dzięki, mogę na tobie polegać. I ci ludzie, widzisz, że oni są uśmiechnięci, zadowoleni, nie widzisz tam nieszczęścia. To pomyśl sobie, jak bardzo wmówiono w ciebie, w tobie, tobie, że ty jesteś najgorszy i, i zły, skoro inni mówią ci to samo, a ty, mój drogi przyjacielu, nie chcesz tego słuchać. No nie, nieważne. Ważne jest to, że kiedyś usłyszałem, że coś tam źle zrobiłem. Posłuchaj, to nie jest takie proste, żeby to przenieść myślenie. Słuchajcie, wiecie, jaki ja miałem problem? Ja byłem y, wychowany przez opiekuna, y, który stosował kary cielesne, bił. Normalnie lał, no i bez litości. I ja odbierałem każdy dotyk jako zagrożenie. Wyobrażacie sobie, że te kobiety nie dotykały mnie przez lata? Ja dopiero się, wiecie, jak się nauczyłem, podchodziłem do znajomych koleżanek i mówię, weź mnie przytul, nie? Ono, co ty? A mówię, przytul mnie, bo ja muszę coś zobaczyć. I jak zaczynałem przytulać tych ludzi, to ja nieraz do kumpli podchodziłem, na misia i tak dalej, i tak dalej. Wiesz, kto chciał, kto pozwalał. Ludzie bardzo chcą bliskości i przytulenia. Jeszcze taki wielki, jaki przytula, to jest e, najlepiej. I słuchajcie, dopiero po roku ja ostatnio w, w ramionach kobiety zobaczyłem, że mi to sprawia przyjemność. Rozumiecie, pięćdziesiąt lat, kurde, z, tak zablokowany przed dotykiem? Dopiero od niedawna czuję przyjemność to, że mnie kobieta dotyka. I to jest z wami to samo. Musicie, powinniście trenować jak mięśnie na siłowni to, że za każdym razem, jeżeli przychodzi tobie na głowę, człowieku, to, że ty jesteś zły, niedobry i nie dasz rady, powinieneś sobie to, co napisałeś na kartce, wbić jak amen w pacierzu do głowy i to z całym powtarzać. I jak będziesz powtarzał, robił te wszystkie rzeczy i będziesz widział, to nie, a i tak jestem zły, tylko przestań tak bredzić, sam do siebie. Wywołaj monolog wewnętrzny sam ze sobą. Mówię, przestań, człowieku, bredzić, zobacz, zrobiłeś to, to, to i to i nigdy nikt inny by tego nie zrobił.
A u mnie było tak, że ja robiłem takie rzeczy, że ludzie po prostu oczy otwierali i mówili, inni zrobiliby to samo. A ludzie mówią, nie, inni by tego nie zrobili, tylko ty zrobiłeś. A ja tego nie przyjmowałem. Też byłem tak, z takim małym poczuciem wartości. Tak zakompleksowany. Ludzie mówili, ty, ale ty takie rzeczy robisz. A inni by to samo zrobili. Nie, Tomek, nie. Nikt by tego nie zrobił. Naprawdę? A mówię tak. I dopiero wtedy zobaczyłem, jaki ja jestem. I powoli też odbudowywałem swoje poczucie wartości. Więc przypominam panowie na dzisiejszej lekcji, na dzisiejszym spotkaniu, żeby to dobrze wam doszło. Tak, nikt nam rodziny ani dzieciństwa nie wybierał. Nie mieliśmy wpływu na to. Nie mieliśmy wpływu na to, jak traktowała nas matka, w jaki sposób traktował nas świat. Że mówili nam, wmówili, wmówili nam, że jesteśmy najgorsi, porównywali nas z innymi, że, jesteś, że jesteśmy gorsi od innych, tak? To powodowało to, że my w poczuciu zerowej wartości próbowaliśmy jakoś pokazać innym, żeby nas lubili, żebyśmy byli kochani i co zrobiliśmy? I byliśmy perfekcjonalistami. A to zabija mózg. To zabija cały świat. Ty wszystko chcesz, żeby być idealny, a jak tylko jedna rzecz nie pójdzie tak, to ty jesteś załamany i rozwalony. Olać. Dać sobie szansę na popełnianie błędów. Zobaczcie na mnie, moi kochani, ile na tych live'ach razy yy, zrobiłem głupot, tak? Ale idzie dalej człowiek. No co mam zrobić? Jestem tylko człowiekiem, tak jak wy. Mamy prawo. Ostatnią rzeczą, którą dzisiaj chcemy sobie, yy, chcę poruszyć, to jest prawo. Czy my jesteśmy ludźmi, czy maszynami? Zastanówcie się sobie. Czy my, chłopaki i dziewczęta, bo to też dla dziewczyn, tak? Czy my jesteśmy robotami, które mają bez litości wykonywać idealnie wszystkie rzeczy? Czy mamy bez mrugnięcia okiem ogarniać wszystko tak, jak trzeba? No chyba nie. Mamy prawo do tego, aby, moi drodzy, popełniać błędy. I te błędy, jak się zdarzają, a my nie dajemy sobie prawa do tego, że jesteśmy ludźmi, to niszczą nam psychikę i rozwalają głowę. Tak, moi kochani, to jest bardzo ciężki temat. Rozumiecie? Nie, jeżeli nie dajemy sobie możliwości na popełnianie błędów, na lenistwo, na olewatorstwo, na robienie sobie tego, co my jesteśmy dla nas fajne i przyjemne, to wpadamy w, w coś takiego jak dążenie do doskonałości. A to jest kolejny gwóźdź do trumny poczucia y, własnej y, zajebistości, ponieważ jeżeli poczucie własnej y, wartości, tak, dostanie na łeb, bo nie będziemy mogli do końca życia być idealni, no to się wszystko wali w gruzy. Tak, moi kochani, nie ma innej drogi.
My, to jest wszystko jak siłownia, jak treningi. Ja będę, to musisz, chłopie, znaczy musisz, po, powinieneś, przepraszam, nie będę mówił musisz, bo wy nic nie musicie. Powinniście zacząć budować własną wartość, jak trenować na siłowni, systematycznie i długo, zamieniając złe nawyki, złe wspomnienia o sobie, złe myślenie, złe, złe po prostu w, jakieś w głowie y, harce twojej mamy, taty, dzieci, wszystkim to jak wiecznie źle dla kogoś byliście, tak? Zamieniając to na dobre wspomnienia, to co żeście super zrobili. I za każdym razem, kiedy popełniacie błąd, mówicie tak, sorry, ja po prostu jestem tylko człowiekiem. Nie wiem, nie znam się, nie umiem, nie ogarniam, muszę sprawdzić, poczekaj. To są słowa, które powinny być w waszym języku, w waszym słowniku non-stop ogarnięte. Wiecznie mają być takie rzeczy. A wiecie dlaczego? Dlatego, że dajecie sobie szansę na popełnianie błędów, a perfekcjonalizm niszczy. A jeżeli będziesz miał tak, że dobra, popełnię ten błąd, okej, no zdarzyło się, to zaraz go poprawisz. A ile razy było tak, że zrobiliście, chcieliście coś zrobić perfekcjonalnie, Roz-, nie udało się, bo nie miało prawo się udać, a ty zamiast wrócić i poprawić, to się zarzynałeś w domu sam, sam na siebie, krzyczałeś, umęczałeś się, byłeś zły i niedobry i nie mogłeś sobie dać z tym rady. Panowie, o to tu chodzi. My musimy dać sobie też nadzieję na to, żeby coś spieprzyć. Pokazuję wam to na live'ach od dwunastej do piętnastej codziennie. Nieraz mi coś nie wyjdzie, nieraz obraz nie jest idealny, nieraz obraz, nie, coś mi tutaj nie wychodzi. Tak, ja po prostu maluję obraz. Nie będzie nigdy idealnie, perfekcyjnie, bo jakbym namalował perfekcyjny obraz, to mógłbym już kończyć tą robotę i iść do McDonalda pracować. Rozumiecie? Nie da się. Więc moi drodzy, proponuję ruszać tą drogą, bo nic innego wam w życiu yy, nie czeka. Znaczy czeka. To, co macie teraz. Patrzycie na innych z zazdrością, patrzycie na innych, że oni mogą, a jak, a w ogóle, tak? Jędrek podchodzi do Grażynki, kurczę, e, fajna jesteś, idziemy, zrobisz mi loda? Ona, ja zrobię, zrobię, chodź. Ty byś nigdy tak się nie odezwał, bo za bardzo to w głowie ci wszystko siedzi. A trzeba się przemóc. Jak pójdziesz do Grażynki, tylko nie tak wprost, wiecie, żeby, żeby mi nie było, nie? Tak? I nagle się okaże, tak jak jeden z naszych kursantów, moich widzów, którzy był na spotkaniu, nasłuchał się, na, wziął na klatę, poszedł na dyskotekę i trzy laski wyrwał i dwie miał telefony i było idealnie, sama go bajerowała. Tylko dlatego, że stwierdził, że się da. A da się, panowie. Da się i trzeba w to powoli iść. Więc to ja na tyle. Do następnego razu.